Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby urodzone w znaku byka do obejrzenia horoskopu miłosnego na miesiąc luty. Kochani, jak widzicie, karty są już przygotowane na stole. Zanim jednak zaczniemy, chciałabym Wam pokazać, jakiej będę używać talii. Jest to Mirror Truth, Lenormand Cards. Yy, oraz chciałabym Was zaprosić na swojego nowego bloga Przepowiednia Kapłanki, blogspot kropka com. Kochani, znajdziecie tam dużo ciekawych rzeczy. Blog jest dopiero tworzony, ale naprawdę zachęcam do tego, aby go odwiedzać. No dobrze, moje kochane byczki, zaczynamy. Dla wszystkich osób urodzonych w znaku byka, dla wszystkich wolnych osób pokazała się, kochani, przepiękna karta Słońca, która jest bardzo szczęśliwą wróżbą. Jako karta opisująca atmosferę, niejednemu byczkowi, wolnemu byczkowi przepowie, iż zrobi mu się cieplutko na sercu. Popatrzcie, ile na karcie jest ciepłych barw, ile mamy na niej światła. Słońce przynosi optymizm, słońce przynosi radość i szczęście w relacjach międzyludzkich. To korzystny czas na to, aby przyciągnąć do siebie tą właściwą osobę. Musicie tylko otworzyć się na miłość i zacząć bardziej zdecydowanie działać. Słońce wskazuje również pożądaną zapowiedź radosnego spotkania, harmonijnej i znakomitej randki, powodzenia w miłości oraz kwitnącą znajomość. Może to być nowa znajomość albo już taka, która się zaczęła. I kochani, tak jak słońce świeci wysoko na niebie, tak temat uczuć znajdzie się wysoko na liście Waszych priorytetów w miesiącu lutym. Rozjaśnią się wątpliwości, wiele spraw ujrzy światło dzienne, a Wy, drogie byczki, będziecie pełni życia, charyzmy i optymizmu. Przepełnieni dobrą energią pokażecie światu swoją cieplejszą stronę. Na karcie Słońca widzimy tarczę zegara, która pokazuje nam na to, że jest to zdecydowanie bardzo korzystny czas na działanie. I jaka rada, kochani, dla Was? Lśnijcie, świećcie jasno swoim światłem, bądźcie pewni siebie, radośni, silni i podejmujcie odważne decyzje.
Weźcie także sprawy w swoje ręce, a na pewno nie pożałujecie. Otworzą się przed Wami nowe możliwości. Możecie wyjechać w ciepłe miejsce, nawet do ciepłego kraju, ponieważ teraz Wasze życzenia mają szansę się spełnić. Przepiękna wróżba, kochani, dla osób wolnych. A co dla związków? Mamy jeźdźca, kochani. Co w byczych związkach? Karta jeźdźca pokazuje nam, jest to neutralna karta w talii Lenormand i pokazuje nam, jest zwiastunem błyskawicznie nadchodzących nowin. Jako karta działania, ruchu i szybkiego czasu może być zapowiedzią podróży. Albo podróży wspólnie z partnerem, albo podróży tylko jednego z Was. Może pokazać szybką, szybko rozwijającą się relację lub nagłe przyspieszenie w obrębie Waszego związku. Zdecydowany krok krok naprzód w ważnej dla Was sprawie. Wasze życie lub życie jednego z Was nabierze znacznego rozpędu. Pamiętajcie o tym, kochani, że nowy początek wymaga zaangażowania z dwóch stron. O tym mówi karta jeźdźca. Inaczej jedna osoba będzie zostawiać drugą za sobą. To jest obecnie bardzo kluczowe, aby tak bardzo nie pędzić przed siebie, na przykład w pędzie za karierą lub w pędzie za pieniędzmi, stawiając te aspekty życia na przykład na pierwszym miejscu. W przeciwnym razie możecie zostawić swojego partnera, swoją relację, a nawet swoją rodzinę daleko w tyle. Więc pamiętajcie o tym, drogie byczki, że w utrzymaniu równowagi potrzebne jest zaangażowanie i obopólny wysiłek dwóch stron. Jeśli przyspieszacie, to tylko razem. I jaka rada? Ruszajcie przed siebie albo oddalcie się od jakiejś sytuacji, która Wam już nie służy. I teraz, kochani, karta jeźdźca czasami, szczególnie obok kart negatywnych, oznacza, eh, oznacza to, że do Waszej relacji, szczególnie relacji nieharmonijnych, w takich relacjach, w takich relacji konfliktowych nawet może szybko wkroczyć, jak już nie wkroczyła osoba trzecia. No dobrze, kochani, i jaką mamy ogólną energię miesiąca? Mamy kartę węża. Jest to karta ostrzegawcza w talii Lenormand, która pokazuje nam z jednej strony pokusy, to się akurat może tyczyć niektórych byczych związków, i ukryte zagrożenia, i to bym raczej kierowała do singli. Kochani, a więc tak, słońce w połączeniu Z wężem pokazuje nam oczywiście ostrożność. Ostrożność w obliczu pozornego sukcesu albo w obliczu mm, dobrych okoliczności należy zachować czujność, tak? Bo gdzieś może czaić się jakieś ukryte zagrożenie. Ten sukces może być iluzoryczny. I zwróćcie uwagę na kobietę w Waszym otoczeniu. Dla singli to też karta dla kobiet, która pokazywać może rywalkę, czyli może pojawić się obok Waszego osoby, która Wam się spodoba, jeszcze ktoś inny, jeszcze ktoś trzeci. Rywalka po prostu, tak? Natomiast panowie powinni uważać na kobietę niezwykle atrakcyjną, ale też niezwykle niebezpieczną. No dobrze, a jeśli chodzi o związki, kochani, to również jest ostrzeżenie, oczywiście przed osobami trzecimi w relacji, ale nie tylko. Bądźcie również ostrożni wobec pozornie korzystnych ofert, które może przynosić jeździec, ponieważ pamiętamy, że jest to karta nadchodzących bardzo szybko zresztą nowin, ewentualnie podróży. Też należy uważać w trakcie podróży. Oczywiście jako karta pokusy pokaże nam ukryte zagrożenia w obrębie związku, też może pokazać nieszczerość czy kłamstwa, albo również rywalkę, ponieważ pamiętajmy, no jest to kobieta. Zwodnicze informacje również mogą do Was przyjść, więc należy mieć to na uwadze. Kochani, i jeszcze z tego względu, że jutro mamy walentynki, nie będą one chyba zbyt romantyczne, ponieważ <laughs> księżyc przebywa w znaku Panny, a wibracją dnia jest siódemka. Siódemka jest bardzo spokojną cyfrą, która bardziej zachęca nas do nauki i dyskusji na ciekawe tematy, niż wprowadza jakiś bardzo romantyczny nastrój, więc jutrzejszy dzień będzie dobry na pewno na zdobywanie wiedzy, na porządki, na zakupy, na dbanie o zdrowie, na szkolenia, na kursy. Unikajcie, kochani, krytykowania innych, czepiania się szczegółów i nie przesadzajcie też z ilością nowych zadań. No dobrze, moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że horoskop się sprawdzi i że wolne, szczególnie wolne byki, znajdą przy sobie osobę, która mm, dzięki, dzięki której zrobi Wam się cieplutko na sercu. Pozdrawiam serdecznie.